Cześć, witam was drodzy widzowie i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka z serii Dying Light. Oczywiście pozdrawiam was bardzo serdecznie i spotykamy się na naszym bazarku. Tak naprawdę ja nie wiem, czy jeszcze tutaj mamy osoby, z którymi możemy porozmawiać. Tu byliśmy u handlarza, tu tego rzemieślnika byliśmy. Ale ja bym myślał, że dziś możemy odblokować sobie obiekty. Odblokować tą konstrukcję i bezpieczną strefę. Wiatrak Olcha. Okej, i już śledzimy to zadanie. No niekoniecznie. Okej, kawałek drogi będziemy mieli tu, aby się dostać. Ale czego się nie robi. Odblokujemy sobie ten wiatrak. Mogliśmy to w zasadzie szybciej sobie zrobić. Później wrócimy na bazarek, ale już sam powrót, ja myślę, wam wytnę z tego filmu. No kurczę, ja nie wiem, jak to oznaczanie celi tutaj jeszcze wygląda.
Kto chciał coś w ten sposób powiedzieć? Nie da się dyskretnie zabić wojskowego dowódcy.
Trochę. Najgorzej, że zabrali sprzęt.
Nie miał wrogów. Był komendantem SP. Jak sądzisz?
To czemu sam tego nie załatwiłeś?
Dobra, jak on jest daleko? 247 metrów, damy radę. A jakby tu się chwycić w górę?
Podejrzewają.
Kurczę, ale tego wiatraka tutaj nie widzę. Dajesz, Aiden, lecimy sobie, pozwiedzamy przy okazji trochę miasto.
A teraz zacznij pod kątem.
Niekoniecznie miało to tak wyglądać.
W końcu coś dobrego w gnijącym świecie.
Jeszcze nie jest skończony.
Wygląda na skończony.
Ty będziesz skończony, jeśli dam ci niesprawny łuk.
My chyba u nich nic nie kupimy w tym momencie. Kurde, pomylił mi się przycisk. Zawsze coś.
Ale wygląda tutaj bezpiecznie zdecydowanie. Nie ma się czego obawiać.
Panie, zabierz Erikę ze sobą. Erika. Cóż, ci, którzy ją znali, dobrze wiedzą, że potrafiła opanować chłód.
Wyminiemy ich. Świetnie. Pobiegamy sobie wśród zombiaczków trochę. Tu jest ten wiatrak, okej. Mamy to, mamy to. Dziś będzie krótszy odcinek, sobie tylko odblokujemy tą strefę. Starajmy się robić tyle, ile da radę. Mamy tu gdzieś zejść? Czy tam musimy się wspiąć? Ja nie będę wiedział, jak zejść stamtąd. Okej, tu będziemy mogli zeskoczyć. Ale że co? Na to? No, nie za bardzo. Nie za bardzo. Może nie tędy. Nie na darmo tu, drodzy widzowie, było to. To teraz pytanie, się chwycić tu. Tu rozejrzyjmy się na spokojnie. Starajmy się grać rozsądnie. Dobra, mamy drabinkę. Ale by były jaja, drodzy widzowie, gdyby nam staminy zabrakło w tym momencie. Aktywujemy wiatrak. Będzie dostęp do elektryczności. I kolejne trofeum. Mamy to, mamy to. Wygląda to jak odblokowywanie wiosek w Wiedźminie, jeżeli pozbędziemy się potworów, albo w Assassinie chyba też taki motyw był, że wracają ludzie na te tereny odblokowane.
Będziemy musieli tego zdecydowanie więcej odblokowywać. Ale fajnie to wygląda. Tutaj możemy zjechać, więc sobie zjedziemy jeszcze. Niewiele brakowało, bym spadł stąd. Fantastycznie. I mamy tutaj aktywności poboczne do zdobycia. Zobaczmy sobie na ten cały wiatrak. Został on uruchomiony i w tym miejscu będę się żegnał w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.